Witam Państwa w kolejnym odcinku Prawem i Rozumem. W odcinku smutnym, ponieważ będzie to odcinek poświęcony historii państwa, które kiedyś było wielką demokracją, które kiedyś chroniło prawa i wolności swoich obywateli, a teraz ich zabija. Chodzi oczywiście o Stany Zjednoczone i to, co się stało ostatnio w Minnesocie. Dzisiaj porozmawiam o tym, dlaczego tak się dzieje, że czasami państwo popada w szaleństwo i wtedy zaczyna zabijać swoich obywateli. Zapraszam na ten odcinek, który już zaraz się zaczyna. Cieszę się, że możemy się po raz kolejny spotkać w tych pięknych okolicznościach natury. Za oknem zima, zima, jakiej już dawno nie pamiętamy, a w historii świata także coś, co napawa nas raczej chłodem. Witam Państwa w kolejnym odcinku Prawem i Rozumem, w szczególności oczywiście patronów, którzy ciągle na platformie Patronite wspierają ideę radykalnego centrum. Taką ideę, która próbuje w szaleństwie tego świata szukać drogi środka. No ale niestety, ponieważ to szaleństwo się nasila, no to i szukanie tej drogi jest coraz trudniejsze. Dzisiaj porozmawiamy o tym, dlaczego dzieje się tak, że czasami państwo zaczyna zabijać swoich własnych obywateli. Mówię oczywiście o Stanach Zjednoczonych i o tym, co się dzieje w Minnesocie, o śmierci Renee Good i Alexa Prettiego. Olbrzymie kontrowersje na całym świecie dotyczące tej sytuacji. Oczywiście krzyki z jednej i z drugiej strony. Z jednej strony oskarżenia państwa o faszyzm, z drugiej strony oskarżenia aktywistów o to, że byli w niewłaściwym miejscu, w niewłaściwym czasie. Moja idea, którą chcę Państwu dzisiaj przekazać, to to, że to państwo bardzo często tworzy niewłaściwe miejsce i niewłaściwy czas. I to państwo jest winne czemuś, co chciałbym nazwać grzechem eskalacji. Eskalacji emocji, napięć, stresu, w ramach którego naprawdę wszystko może się zdarzyć. O tym dzisiaj opowiemy sobie w wideofelietonie. Natomiast w Sanatorium Chorych Myśli chciałbym Państwa zderzyć dzisiaj z myślą Carla Schmitta, która wydaje mi się staje się niestety coraz bardziej popularna na świecie, staje się coraz bardziej popularna także w Stanach Zjednoczonych i w głowie samego Donalda Trumpa. Myśl bardzo, bardzo chora, może nawet chora śmiertelnie. Zapraszam na wideofelieton. Już mówiłem w jednym miejscu, że Stany Zjednoczone mają niestety pewną historię zabijania swoich obywateli. Policja bardzo często na przestrzeni naprawdę dekad stała się w Stanach Zjednoczonych służbą, która z jednej strony chroni i strzeże, ale z drugiej strony może być niebezpieczna. Może być niebezpieczna szczególnie dla tych obywateli Stanów Zjednoczonych, którzy mają szczęście albo nieszczęście być czarni. Dlaczego? Dlatego, że ze względu na panujący tam systemowy rasizm, który jest iście diabelską myślą i ideą, bardzo często zdarzały się sytuacje nadużycia władzy, nadużycia broni.
Jakby opartego na pewnego rodzaju przekonaniu, że jeżeli ktoś, kto ma inny kolor skóry, jakoś się zachowuje, to to jest zachowanie dziwne i w związku z tym trzeba interweniować. Ale teraz nagle w Stanach Zjednoczonych stało się coś nowego, jeżeli możemy tak powiedzieć. Otóż Stany Zjednoczone zaczęły zabijać swoich białych obywateli. Te dwie śmierci, które przeszły jak burza informacyjnie przez cały świat i wzbudziły tak wiele żalu, ale kontrowersji i pytań także, czyli śmierć Renee Good, która została zastrzelona w swoim samochodzie, oraz Alexa Prettiego, w stosunku do którego właściwie wykonano egzekucję, każe nam postawić pytania, dlaczego tak się dzieje, że państwo doprowadza do takich sytuacji, że właśnie staje w takiej oto roli, w której zamiast chronić, zabija. I chciałbym Państwu tę ideę przedstawić z perspektywy kogoś, kto oczywiście o państwie myśli bardzo mocno i myśli także o tym, w jaki sposób państwo staje się państwem lepszym, no ale też w jaki sposób państwo staje się państwem gorszym. I nie mam żadnych wątpliwości, że państwo staje się państwem gorszym wtedy, kiedy podnosi emocje. To znaczy wtedy, kiedy sieje nienawiść. Wtedy, kiedy zachowuje się oto w taki sposób, że ludzie myślą, ktoś nas albo coś ważnego dla nas atakuje, ktoś szerzy wizję przemocy, no i w związku z tym my musimy wyjść i coś musimy z tym zrobić. Mówię tutaj o sytuacji, która miała miejsce w Stanach Zjednoczonych, chociaż zaraz wrócę do naszego podwórka. Mianowicie, wydaje mi się, że Donald Trump jako przywódca bez wątpienia populistyczny zachowuje się często jak mały chłopiec w spodenkach, który lubi się bawić żołnierzykami. To znaczy, on ma prawdziwych żołnierzy, bardzo sprawnych żołnierzy, zarówno agentów federalnych, którzy są między innymi w ICE, czyli w tej agencji, która zajmuje się ściganiem migrantów i deportacją, ale oczywiście także Gwardię Narodową i inne służby. I pewnie wiecie, że w ostatnim czasie Trump w bardzo wielu momentach mówi: wyślę Gwardię Narodową do Chicago, właśnie teraz do Minnesoty. Czyli ja z pozycji takiego dawnego króla, można powiedzieć, szefa Stanów Zjednoczonych na poziomie federalnym, mówię wam, stanom, czyli bardzo niezależnym jednak jednostkom, zupełnie sobie nie radzicie, nie radzicie sobie z problemami, więc ja, wujek Donald, po prostu wam pomogę, a tak naprawdę was wyręczę. Jest to wyższościowe, jest to populistyczne, jak powiedziałem, jest to przekonanie, że oto siła, a w szczególności popisanie się siłą, będzie dawało dobre efekty. Ja już pomijam to, że z perspektywy gubernatorów, czy z perspektywy ludzi, którzy tam rządzą na miejscu, to jest oczywiście obraza ich inteligencji i sprawczości. Wyobraźcie sobie populistycznego władcę w Polsce, który właśnie nagle wysyła wojsko do województw, który wysyła wojsko do powiatów i do gmin, nie wiem, na Pomorzu, w Lubuskiem albo w Dolnośląskim. Mówi, zupełnie sobie nie radzicie, państwo musi od was przejąć zadania. No, byłaby to obraza dla tamtych ludzi. Bardzo często w przypadku Trumpa to oczywiście są takie na wyrost twierdzenia, które pokazują jego jako silnego, innych jako słabych. Ale do czego to doprowadza? Doprowadza to do tego, że uzbrojeni ludzie, agenci federalni, a czasami żołnierze, po prostu pojawiają się w miejscach, w których właściwie ich nie powinno być. Bo tam nie ma wojny, tam jest po prostu osiedle, tam jest to po prostu dom albo blok i nagle przyjeżdżają wozy bojowe w miejscach, gdzie są szkoły, w miejscach, gdzie są place zabaw i pojawiają się, jak powiedziałem, po zęby uzbrojeni ludzie. To w sposób oczywisty eskaluje emocje. Wyobraźcie sobie, że do miasteczka Wilanów nagle Karol Nawrocki wysyła wozy bojowe i ludzi, którzy chodzą z bronią po mieszkaniach i kogoś szukają. W sposób oczywisty to by zwiększyło napięcie. Ludzie zaczęliby wychodzić, zaczęliby nagrywać, zaczęliby się interesować. Ja myślę, że nam w ogóle przypomniałoby się to, co miało miejsce w stanie wojennym. Ja byłem wtedy dosyć mały, ale pamiętam czołgi przejeżdżające przez moje małe miasteczko i to, jak się ich bałem. Pamiętam rozwalone kolejnami krawężniki i wiem, że wtedy napięcie w mojej małej głowie i w moim małym sercu bardzo, bardzo urosło. I oczywiście wiem, pamiętam, jak moi rodzice i moi dziadkowie myśleli po prostu, że jest wojna. I pewnie wiele osób w Stanach Zjednoczonych też myśli, że przeżywają coś w rodzaju wojny domowej. I wtedy, kiedy te napięcie rośnie, wtedy, kiedy ludzie zaczynają działać w stresie, kiedy na przykład widzą, że kogoś się bije albo rzuca na podłogę, na ziemię, no to wtedy w sposób naturalny stają w jego obronie. A kiedy jest takie napięcie, kiedy to wszystko tak bardzo rośnie, te emocje rosną, to bardzo prosto, bardzo łatwo o błąd. Bardzo łatwo o to, że ktoś popełni jakiś błąd poznawczy, ktoś będzie myślał, że ktoś do niego strzela, chociaż to może być zupełnie przypadkowa kula wystrzelona nawet przez jego kolegę, tak zdaje się było w sprawie Alexa Prettiego. Albo ktoś krzyknie, albo ktoś kogoś szarpnie i nagle okaże się, że ktoś zginął. Tak jak tam to miało miejsce. I teraz kto jest temu winny? Czy ten, kto tam był w niewłaściwym miejscu i czasie, czy to państwo, które stworzyło ten niewłaściwy czas i miejsce? Państwo, które zaczęło się popisywać przemocą. Państwo, które podniosło poziom napięcia. Państwo, które mówi, że musi działać w jakimś kierunku, bo jest zagrożenie, ale czy musi działać w taki sposób? Czy to jest działanie proporcjonalne? Czy nie można zająć się migrantami, którzy są szkodliwi dla państwa w inny sposób? Czy nie można działać bardziej administracyjnie? Czy trzeba być szeryfem? Wiecie, mam znajomego, który kiedyś uczęszczał do szkoły detektywistycznej na południu Polski i mówi, że tam zajęcia prowadził detektyw Rutkowski, którego pewnie znacie z mediów społecznościowych i z bardzo czasami nieraz dziwnych historii. No i właśnie ten znajomy mówi, że wszyscy byli zawsze bardzo zdziwieni, kiedy detektyw Rutkowski przyjeżdżał na zajęcia, dlatego że on nie przyjeżdżał w normalny sposób. Tylko na dziedziniec szkoły Wjeżdżało kilka samochodów, kilka suwów oklejonych naklejkami Rutkowski Patrol, wyskakiwali ludzie zamaskowani z długą bronią, no i wysiadał on, cały na biało albo na czarno, z fryzurą, z płaszczem i najczęściej z walizką, kajdankami przyczepioną do ręki. Dlaczego? Żeby był popis, żeby było widać, że jest ważny, żeby było widać, że jest groźny. Tylko że wszyscy się z niego śmiali, bo było wiadomo, że to jest ktoś, kto musi się po prostu popisywać. Wydaje mi się, że Trump także chce pokazać, jaki jest ważny i poważny i też musi grać szeryfa. Problem polega na tym, że tam w tej szkole z powodu Rutkowskiego nikt nie zginął, ale jeżeli prowadzi się akcje, w których ludzie z ostrą bronią chodzą po osiedlach, kiedy podnosi się ten poziom napięcia, to naprawdę różne rzeczy mogą się zdarzyć. My też mamy swoich szeryfów i chciałbym o tym przypomnieć, bo mieliśmy taką sytuację, która dla mnie jest bardzo podobna, która też pozwala postawić, jak sądzę, pewną diagnozę. Mianowicie w 2007 roku w Siemianowicach Śląskich także uzbrojeni ludzie weszli do domu kobiety w średnim wieku, Barbary Blidy, która miała zarzuty dotyczące korupcji, natomiast oni weszli także z polecenia kogoś, kto chciał być szeryfem. Zbigniewa Ziobry to jest kolejny człowiek, który lubi przedstawiać siebie jako kogoś, kto wojuje z układem, z przestępcami, jako kogoś, kto przesadza, kogoś, kto właśnie lubi się popisać żołnierzami, akcją, mocnym działaniem. No i tam też została wyeskalowana emocja, tam zostało podniesione napięcie, tam także wszyscy działali w stresie, bo to jest stres. Mam nadzieję, że tego nigdy nie przeżyjecie, ale jeżeli ktoś kiedyś z bronią zamaskowany wszedłby wam do domu i to nie pojedynczo, ale w 6, 7, 8, zacząłby wam ten dom przeszukiwać, no to wtedy byście naprawdę się zdenerwowali. I tam także nastąpiło coś, co można było nazwać zwarciem. W zwarciu, w bliskim zwarciu, w którym jest bardzo dużo emocji, dużo bardzo złych rzeczy może się zdarzyć. I tam się taka rzecz zdarzyła. Barbara Blida poprosiła o to, żeby mogła pójść do toalety. Weszła tam, wyciągnęła broń i zastrzeliła się, strzeliła do siebie. Co by było, gdyby strzeliła do kogoś innego? Czy w ogóle musiała strzelić? Czy państwo musiało tak eskalować i robić taki cyrk? Czy nie można było jej wezwać spokojnie z pełnomocnikiem, przesłuchać w innym miejscu? Można było, ale chodziło o to, żeby się popisać. Chodziło o to, żeby zachować się jak detektyw Rutkowski, żeby wjechać z piskiem opon, żeby zrobić coś, co w pewnym sensie w oczach opinii publicznej już przedstawiało tego, kogo się ściga jako przestępcę. Wiecie, problem polega na tym, że później, kiedy dzieje się to coś złego, no to właśnie ci wielcy szeryfowie nagle się wycofują. Już wiemy, że Donald Trump wie, że zrobił błąd, że zwolnił szefa ICE, będzie tam ktoś inny, no bo do takich rzeczy nie powinno dojść. Janusz Kaczmarek, który wspominał tamtę sytuację, tamtą polską sytuację z 2007 roku, gdzieś w jakiejś swojej książce napisał, że po tym, co się zdarzyło, zadzwonił do niego Zbigniew Ziobro z płaczem.
mówiąc: ratuj Janusz. Ten człowiek był zupełnie rozbity, bo najpierw rumakował, a tutaj się skończyło rumakowanie. Tutaj nagle okazało się, że jego zabawa żołnierzykami skończyła się śmiercią konkretnej osoby. To tak właśnie jest, że dopóki się nic nie dzieje, to wydaje się, że jest fajnie, ale jak się zdarzy, no to wtedy nagle ci, którzy to robią, idą po rozum do głowy i wtedy rozkładają ręce i rzeczywiście zamieniają się w takie małe dzieci, które nie chciały. Ale my musimy powiedzieć tak, chcieliście zrobić spektakl polityczny z broni, z ludzi uzbrojonych, chcieliście zgnieść ofiarę, chcieliście pokazać swoją siłę, no i później się dziwicie, że takie coś miało miejsce. Wiecie, konstytucja nasza, ale konstytucja właściwie wszystkich krajów i także porządek prawny Stanów Zjednoczonych zawiera taką zasadę, która nazywa się zasadą proporcjonalności. My prawnicy, żeby ułatwić trochę jej zrozumienie, mówimy, że to jest zasada niestrzelania do komarów z armat, a więc nie używania nadmiernych środków dla zniszczenia jakiegoś zła, takich środków, które przy okazji powodują jeszcze więcej zła. Jeżeli sobie wyobrazicie strzelanie z armat do komarów, to jest właśnie to. Prawdopodobnie komara się nie trafi, ale zniszczy się budynki wokoło. Nazywamy to także wylewaniem dziecka, zasadą niewylewania dziecka z kąpielą. Chodzi o to, żeby pozbyć się czegoś złego, brudnej wody, ale nie stracić czegoś cennego, dziecka. Czyli na przykład złapać przestępcę, ale przy okazji nie zabić niewinnego obywatela. Ta zasada i w roku 2007 w Polsce, i teraz w Stanach Zjednoczonych jest naruszana. To jest zasada, której państwo powinno przestrzegać zawsze, bo nie jest sztuką pozować na silnego. Prawdziwe państwo, prawdziwe silne państwo ma środki, żeby działać w tle, działać po cichu, nie epatować siłą, nie epatować złą energią, nie eskalować. Państwo powinno deeskalować, obniżać poziom konfliktu, a nie napełniać ludzi, ich serca gniewem, strachem, przerażeniem nieraz i w ten sposób kreować sytuacje, w których tylko zło czeka, ażeby się wydarzyło. I się wydarza i w Stanach Zjednoczonych, i w 2007 roku. Poważne państwo, o tym piszą wszyscy analitycy i wszyscy filozofowie polityki, nie musi pokazywać siły, bo z pokazywaniem siły jest tak jak z mówieniem albo pokazywaniem, że jest się damą, jak mówi stare powiedzenie. Jeżeli musisz pokazywać, jeżeli musisz o tym mówić, to znaczy, że nią nie jesteś. Tak samo, jeżeli państwo musi się popisywać siłą, to tak naprawdę jest słabe i powoduje, że widać wtedy jego erozję. Państwo powinno zachować się jak arbiter. Ja już kiedyś takiej metafory używałem. Wyobraźcie sobie, że sędzia na meczu piłkarskim nagle sam zaczyna być agresywny, że w pierwszych 10 minutach pokazuje 3 czerwone kartki, że krzyczy na zawodników. Czy uznalibyście, że to jest dobry sędzia? Nie. To doprowadzi do jatki prawdopodobnie, złości na tego sędziego, podwyższenia, eskalacji emocji i na pewno zdarzy się coś złego. Państwo nie powinno eskalować, powinno deeskalować. Państwo amerykańskie obecnie specjalnie podnosi emocje po to, żeby ludzie Widzieli, jakie jest silne, a tak naprawdę widzą, jakie jest słabe. Pomyślcie proszę o tym i o tym także, że zasada proporcjonalności nie jest wymysłem prawników. Jest czymś bardzo, bardzo ważnym. Jest czymś, co powinniśmy ciągle nosić w głowie i wymagać od naszego państwa, żeby działało środkami umiarkowanymi, żeby nie popisywało się siłą, bo jeżeli popisuje się siłą, to wtedy naprawdę może i bardzo często wydarza się coś bardzo złego. Można powiedzieć, że te śmierci, śmierć Renee Good i Alexa Prettiego, trochę tak jak śmierć Barbary Blidy, która, jak wiecie, być może będzie na nowo analizowana. W tamtym roku został powołany zespół, który ma to sprawdzić. Te śmierci były przewidywalne, paradoksalnie, bo jeżeli ktoś kreuje sytuację grozy, sytuację napięcia, sytuację przerażenia, sytuację stresu, to w pewnym sensie liczy się z tym, że w tej sytuacji coś złego się dzieje. I jeżeli się dzieje, to nie można powiedzieć, że poważne państwo nie mogło tego przewidzieć. Mogło i powinno zachować się inaczej. Dzisiaj w Sanatorium Chorych Myśli zapowiadany Carl Schmitt. Filozof niezwykle kontrowersyjny. Filozof, który urodził się rok wcześniej niż Adolf Hitler i który w pewnym sensie w swoich pracach przewidział, wykreował ideę takiego właśnie autokraty, takiego przywódcy totalitarnego, jakim był Hitler. Zresztą postać, mówię tu o Karlu Schmitcie, także kontrowersyjna, ponieważ w 1933 roku przystąpił do NSDAP. My ciągle go czytamy i ciągle uczymy studentów, między innymi studentów prawa, tego co o demokracji, o konstytucji, o prawie międzynarodowym myślał Schmitt, dlatego że jest on dla nas diagnostą zła. Jest on dla nas kimś, kto dobrze rozumiał, na czym może polegać sytuacja, w której zło jest przy władzy i w sposób bardzo wnikliwy to zło opisał. Poświęcę jeden z następnych programów szerzej Schmittowi, dlatego że trochę wam reklamując ten program, muszę powiedzieć, że kiedy oglądam Donalda Trumpa, to myślę, że on jest schmittiańskim politykiem. To jest ktoś, kto prawdopodobnie Schmitta nie czytał, ale działa dokładnie tak, jak Schmitt sobie wyobrażał, że będzie działał przywódca. To jest oczywiście bardzo smutne i będę chciał wam pokazać te paralele, ale dzisiaj jedna myśl, która bardziej pasuje do tematu naszego wideofelietonu. Mianowicie jedną z głównych tez Schmitta było to, że esencją polityki, kwintesencją polityki jest relacja pomiędzy przyjacielem i wrogiem. Czyli że właściwie Schmitt sugerował, proponował, rekomendował, można nawet powiedzieć, żeby w taki właśnie sposób rozumieć politykę i tak ją definiować jako opozycję pomiędzy tym, kto jest naszym przyjacielem i tym, kto jest naszym wrogiem. Powiecie, że to nic nowego, ale jest tutaj jednak jeden, może nie nowy, ale bardzo niepokojący element. Tu nie chodzi o wroga jako przeciwnika w tym porównaniu, w tym zestawieniu.
Tu chodzi o wroga egzystencjalnego, czyli nie o przeciwnika, o oponenta, o kogoś, kto nam się nie podoba, ale o kogoś, kogo my sobie wyobrażamy albo przedstawiamy, w tym przedstawiamy także innym, jako śmiertelne zagrożenie, czyli jako kogoś, z kim nawet nie chcemy wygrać po prostu, tylko musimy go zniszczyć. Dlatego, że jeżeli on nie zostanie zniszczony, to zniszczy nas. I dlaczego mówię o idei Schmitta, wroga egzystencjalnego, w związku z tym, o czym mówiłem w wideofelietonie? I dlaczego chcę wam przedstawić tę myśl jako myśl bardzo chorą, jako śmiertelnie chorą? Otóż populistyczni przywódcy oczywiście korzystają z tej idei. Podkreślam, każdy właściwie polityk kogoś sobie kreuje jako przeciwnika, ale właśnie przeciwnika, a nie wroga egzystencjalnego. A przywódcy populistyczni muszą mieć wroga egzystencjalnego. Jaka jest różnica? No nie wiem, pomyślcie o meczu piłki nożnej. Kiedy wychodzą naprzeciwko siebie piłkarze różnych drużyn, ta druga drużyna to jest przeciwnik. Leo Messi może być przeciwnikiem dla Cristiano Ronaldo. Ale czy Leo Messi jest wrogiem egzystencjalnym Cristiano Ronaldo? Czy Cristiano Ronaldo musi zamordować Messiego, złamać mu nogę, bo inaczej Leo Messi złamie nogę Cristiano albo go zamorduje? Oczywiście nie. Można być przeciwnikiem, ale można się szanować. Tak samo w polityce. Lewica i prawica są przeciwnikami, ale nie musimy przecież myśleć o tym w taki sposób, że lewica jest egzystencjalnym wrogiem prawicy, to znaczy, że chce ją wyeliminować prawicę całkowicie z życia publicznego i vice versa, że prawica chce wyeliminować lewicę. Ale są takie momenty, że w rzeczywistości zaczynamy tak myśleć. I nie tylko w Stanach Zjednoczonych, nie tylko w Polsce i nie tylko w historii. Politycy mówią, jest ktoś, jakaś grupa, która zagraża nam egzystencjalnie. Oczywiście najlepszym przykładem była narracja hitlerowska w odniesieniu do Żydów. Żydzi byli przedstawiani jako egzystencjalne zagrożenie, które trzeba zniszczyć. W sporze, w wojnie, śmiertelnej wojnie w Rwandzie pomiędzy Tutsi i Hutu, jedna strona przedstawiała drugą jako śmiertelne zagrożenie, no i chciała i poszła i zaczęła tę drugą stronę eliminować. Chcę, żebyście się chwilę nad tym pochylili i popatrzyli na działania Donalda Trumpa jako kogoś, kto przedstawia, kreuje wroga egzystencjalnego. On, w zależności od potrzeb oczywiście, to są różne podmioty, bo to mogą być Chiny, może być Rosja, ale dla wewnętrznych spraw, dla niego wrogiem egzystencjalnym są imigranci. Znowu, imigranci mogą być traktowani jako problem, jako coś, co trzeba naprawić, coś, co trzeba rozwiązać. Natomiast Donald Trump, jak wielu, jak sądzę, prawicowych przywódców, także w Polsce, traktuje imigrantów jako śmiertelne zagrożenie, a więc jako wroga egzystencjalnego. Po co? Po to, żeby podnieść emocje, podnieść napięcie, żeby uzasadnić i znaleźć uzasadnienie polityczne dla bardzo ostrych działań, a te ostre działania, no to właśnie działania ICE, które polegają na tym, że ktoś wjeżdża na osiedle, wjeżdża do domów i eskaluje to napięcie, o którym mówiliśmy wcześniej.
Wiecie, w Polsce mamy do czynienia oczywiście także z kreowaniem wroga egzystencjalnego. Ja ostatnio się zastanawiałem, w jakich to widać rzeczach oprócz migracji, bo to, że imigranci są przedstawiani jako wróg egzystencjalny, który tutaj przyjedzie, zniszczy nas, zabije i tak dalej, i tak dalej, to jasne. Ale zastanawiałem się na przykład nad narracją Grzegorza Brauna i generalnie narracją antyukraińską. Zwróćcie uwagę, że pojawił się taki ostatnio nowy motyw, dwa takie motywy. To znaczy, kiedy nastąpiła w Jeleniej Górze ta straszna tragedia, kiedy 12-latka zabiła 11-latkę, rozprzestrzeniano fake news, że ta, która zabiła, ta morderczyni, była Ukrainką. Dlaczego? Dlatego, że to tak świetnie działa na emocje, prawda? Ukraińcy chcą nas zamordować. To tak świetnie się wpisuje w ten obraz rzezi wołyńskiej, która teraz jest bardzo mocno przywoływana. A oczywiście po co? Po to, żeby pokazać, że Ukraińcy są naszym wrogiem egzystencjalnym. Są oczywiście partie, które tak samo mówią o Niemcach. 80-90 lat po Hitlerze ciągle mówią nam, że Niemcy na nas dybią, że chcą nas sprzedać, wykupić, że chcą, żebyśmy zbierali u nich truskawki, żebyśmy byli ich niewolnikami. To jest narracja, która przedstawia kogoś nie po prostu jako kogoś, kto na przykład ma inne poglądy, ale jako wroga egzystencjalnego. Ale w sprawie relacji do naszych sąsiadów z Ukrainy pojawił się jeszcze jeden taki element egzystencjalny, mianowicie to, że Ukraińcy zabierają nam miejsca u lekarzy. Nie wiem, czy słyszeliście. To jest nieprawda. To jest nieprawda, że oni mają jakiekolwiek pierwszeństwo, ale zobaczcie znowu, jak to działa. Przecież dostęp do lekarza to jest dostęp do zdrowia, czasami do życia. Jeżeli ktoś zabiera wam dostęp do lekarza, to zabiera wam dostęp do zdrowia i życia. A więc staje się dla was wrogiem egzystencjalnym. Zobaczcie, jakie to jest perfidne. To dokładnie w taki sposób działa. Ale dlaczego ja o tym mówię? Jeszcze raz wracam do tej sytuacji z tymi zabójstwami, które miały miejsce w Minnesocie. Dlatego, że polityk, który definiuje sobie politykę jako spór pomiędzy swoimi i tymi innymi, onymi, i ci oni są wrogiem egzystencjalnym, ma jeszcze jedną strasznie niebezpieczną, strasznie perfidną cechę. Mianowicie bardzo często dowolnie rozszerza sobie grupę wrogów egzystencjalnych. I moim zdaniem to jest trochę tak, że Renee Good i Alex Pretti zostali objęci kategorią wrogów egzystencjalnych. Po prostu to słychać w narracji, która tłumaczy działania agentów ICE. Po pierwsze, agenci ICE widzą migrantów jako wrogów egzystencjalnych. Widzą ich jako kogoś, kto może ich zabić. W związku z tym są przygotowani, żeby zabić szybciej. I teraz jeżeli ktoś nagle, kto nie jest migrantem, kto jest obywatelem Stanów Zjednoczonych, bo i Renee Good, i Alex Pretti byli przecież obywatelami Stanów Zjednoczonych, nagle wchodzą im w drogę, no to jakby stają się wrogiem egzystencjalnym dokładnie tak samo jak migranci. Tak działa ludzka psychika, w szczególności w sytuacji napięcia i stresu. W związku z tym nagle obywatele Stanów Zjednoczonych zostają wrzuceni do worka z wrogami egzystencjalnymi i znamy to. Znamy to także z naszego podwórka, znamy to z historii świata, że przywódca populistyczny dowolnie w pewnym sensie rozszerza sobie Ideę wroga egzystencjalnego zgodnie z zasadą, kto nie z nami, ten przeciwko nam. To ten ktoś, ten aktywista, ten lewak, który broni tych migrantów, także staje się wrogiem. Staje się wrogiem ludu, tak zostaje nazwany. Sędzia, który nie pozwala deportować migranta, staje się wrogiem ludu, staje się przeciwnikiem władzy. Tak działa ta perfidna, chora myśl Schmitta, który mówi, że są politycy, którzy lubią sobie wyobrażać świat jako właśnie relację pomiędzy przyjacielem i wrogiem, wrogiem egzystencjalnym, którego trzeba zniszczyć, zanim on zniszczy nas. Nie dajcie się uwieść, proszę, tej opozycji. To jest chora, śmiertelnie chora myśl, która zatruwa nasze umysły. Nie chodzi o to, żeby wszystkich kochać. Nie chodzi o to, żeby wszyscy byli naszymi przyjaciółmi. Oczywiste jest to, że mamy różne interesy, ale ani w relacjach wewnętrznych z tymi, którzy są inni niż my, ani w relacjach zewnętrznych naprawdę nie musimy iść tak daleko, żeby wyobrażać sobie naszych przeciwników, oponentów jako egzystencjalnych wrogów, którzy chcą nas zabić, zniszczyć, a więc my musimy być w tym szybsi i musimy zabić i zniszczyć szybciej ich. To jest choroba. To jest bardzo ciężka choroba umysłu, serca, polityki, o której mówił Carl Schmitt i którą dzisiaj w Sanatorium Chorych Myśli chciałem wam przedstawić. Dziękuję wam serdecznie za to spotkanie. Jak zwykle przede wszystkim patronom, których nazwiska są pod tym filmem. Jestem wam bardzo wdzięczny za to, że kontrybuujecie do produkcji i dystrybucji i promocji tego programu. Wiecie, usłyszałem ostatnio taką myśl, która jest piękną myślą. Nie wiem, czy to jest myśl, która nie jest zbyt naiwna, która mówi, że latarnia morska świeci w morze, ale nie widzi statków, które kierują się tym światłem. Ja sobie nieraz myślę, że takie programy, mam taką głęboką nadzieję, być może są takim działaniem, które może być działaniem latarni morskiej, że próbują rzucić światło na coś, co może komuś pozwoli bezpiecznie właściwie dopłynąć do brzegu. Może to jest naiwne, ale ja nieraz nie widzę tych statków. Może nigdy ich nie widzę. Nie wiem, czy ktoś w ogóle z tego korzysta. Jeżeli korzystacie, jeżeli uważacie, że to jest potrzebne, napiszcie w komentarzach, puśćcie dalej ten film, żeby ludzie może zrozumieli, że naprawdę ładujemy się jako ludzkość w coś, co jest bardzo, bardzo niebezpieczne. W definiowanie naszego przeciwnika jako wroga egzystencjalnego, w działania nieproporcjonalne, w popisywanie się emocją, w podnoszenie, eskalację czegoś, co jest bardzo, bardzo złe. To do niczego dobrego nie prowadzi. Mam nadzieję, że ludzie, którzy wierzą w ideę radykalnego centrum, są w stanie obronić coś w rodzaju delikatności w sobie, jednocześnie nie tracąc sprawczości, bo proporcjonalność, o której dzisiaj mówiliśmy, To jest coś w rodzaju takiej mądrej delikatności. Państwo i my także powinniśmy działać jak żelazna dłoń, ale ubrana w białą, aksamitną rękawiczkę. Trump nie potrafi tego zrobić. Musi dowalić, musi uderzyć, musi podnieść emocje. Nasze państwo, kiedy nasi politycy zaczynają bawić się w szeryfów, także nie potrafi tego zrobić. Postarajmy się rozróżniać skuteczność od widowiskowości, od performansu i starajmy się doceniać tych, którzy działają skutecznie po cichu, a nie ciągle patrzeć na tych, którzy się popisują swoją siłą, jednocześnie podnosząc poziom emocji, podnosząc poziom przerażenia, stresu, no i później dziwią się, że coś złego się w tej sytuacji zdarzyło. Dziękuję jeszcze raz i do zobaczenia w następnym odcinku.